Tygodnia. Oto ośmiopunktowe podsumowanie najważniejszych sygnałów strategicznych zidentyfikowanych w tym tygodniu. Punkt pierwszy. Zaobserwowano jawną polityzację rynków kapitałowych. Administracja prezydencka ułaskawiła założyciela Binance, Changpenga Zhao. Równolegle Departament Sprawiedliwości prowadzi dochodzenie przeciwko Open Society Foundations George'a Sorosa. Punkt drugi. Jamie Dimon z JP Morgan użył metafory karaluchów po bankructwach Tricolor i First Brands. Ostrzegł w ten sposób przed ryzykiem rozlewającym się z nieprzejrzystego rynku kredytów prywatnych. Punkt trzeci. Kluczowi menedżerowie kapitału sygnalizują handel dewaluacyjny. Ken Griffin, Ray Dalio i Larry Fink publicznie ostrzegają przed dewaluacją dolara i rekomendują twarde aktywa. Punkt czwarty. Larry Fink z BlackRock dokonał historycznego zwrotu. Po sukcesie funduszu ETF nazwał bitcoina niezłym aktywem i narzędziem dywersyfikacji. Punkt piąty. Blackstone ogłosiło strategiczną alokację kapitału w Europie. Planuje zainwestować do 500 miliardów dolarów, wykorzystując niestabilność geopolityczną jako okazję do dywersyfikacji. Punkt szósty. Howard Marks z Oaktree potwierdził siłę rynku private credit. Jego nowy fundusz kredytów bezpośrednich zamknął pierwszą rundę finansowania z kwotą 2,35 miliarda dolarów. Punkt siódmy. Konsorcjum wspierane przez BlackRock, Microsoft i Nvidia przejmuje Aligned Data Centers. Wartość transakcji to 40 miliardów dolarów, co pokazuje masowy napływ kapitału do infrastruktury sztucznej inteligencji. Punkt ósmy. Nowy przewodniczący SEC, Paul Atkins, sygnalizuje erę deregulacji. Wezwał do sprzątania przepisów i planuje ograniczyć raportowanie spółek z kwartalnego na półroczne. Część pierwsza. Kontrolerzy kapitału, kategoria A. W tej sekcji analizujemy działania inwestycyjne i strategiczne alokacje głównych dysponentów kapitału. W tym tygodniu aktywność wykazali Jamie Dimon, Ken Griffin, Ray Dalio, Larry Fink, Steven Schwarzman, Howard Marks oraz sieć George'a Sorosa. Ostrzeżenie przed rynkiem kredytowym. Jamie Dimon. Jamie Dimon z JP Morgan Chase wydał ważne ostrzeżenie. Nastąpiło to podczas prezentacji wyników kwartalnych około 14 października. Dimon wskazał na niedawne bankructwa w sektorze motoryzacyjnym. Dotyczyły one pożyczkodawcy Subprime, Tricolor Holdings oraz dostawcy części First Brands. Dimon nazwał te upadki wczesnymi oznakami nadmiaru na rynku kredytowym. JP Morgan poniósł bezpośrednią stratę. Bank dokonał odpisów w wysokości 170 milionów dolarów z tytułu ekspozycji na Tricolor. Najważniejszy był jednak język, jakiego użył Dimon.
Użył strategicznej metafory. Powiedział: kiedy widzisz jednego karalucha, prawdopodobnie jest ich więcej. Wszyscy powinni być na to ostrzeżeni. Ostrzeżenie to dotyczyło nie tylko kredytów samochodowych. Firmy te były finansowane głównie przez nieregulowany rynek kredytów prywatnych, czyli tzw. shadow banking. Ostrzeżenie Dimona to sygnał ataku regulowanego sektora bankowego na ten nieprzejrzysty świat. Sygnalizuje on, że ryzyko z tego sektora przelewa się na bilanse tradycyjnych banków. Co więcej, strata 170 milionów dolarów pokazuje, że sam JP Morgan był narażony na to ryzyko. Publiczne ostrzeżenie Dimona jest więc również sygnałem dla jego własnych menedżerów ryzyka. Jest to ruch z zakresu zarządzania reputacją pozycjonujący JP Morgan jako instytucję czujną, podczas gdy bank sam poniósł straty. Równolegle Dimon wspomniał, że JP Morgan przygląda się bankom w Europie i Ameryce Łacińskiej. Sygnalizuje to strategiczną gotowość do ekspansji i przejęć w niestabilnym otoczeniu. Perspektywa konfliktu. Analitycy wskazują jednak, że upadek Tricolor był wynikiem specyficznego oszustwa i podwójnego zastawiania pożyczek, a nie fundamentalnej słabości całego rynku. Wielka rotacja. Ucieczka od dolara. W ostatnim okresie zaobserwowaliśmy serię skoordynowanych narracyjnie wypowiedzi od trzech kluczowych zarządzających kapitałem. Pierwszy głos to Ken Griffin z Citadel. Wydał on ostre ostrzeżenie około 7 października, określając rosnący dług Stanów Zjednoczonych jako cukrowy haj. Griffin zidentyfikował strategiczny ruch inwestorów w kierunku złota i bitcoina. Nazwał ten ruch handlem dewaluacyjnym, debasement trade. Bezpośrednio powiązał ten trend z cenami złota przekraczającymi 4000 dolarów za uncję. Powiązał go również z bitcoinem osiągającym poziom powyżej 125 tysięcy dolarów. Drugi głos to Ray Dalio z Bridgewater Associates. Przemawiając w tym tygodniu na wydarzeniu finansowym w Abu Dhabi, Dalio ostrzegł, że amerykański rynek długu zmierza do zawału serca. Powodem są rosnące koszty obsługi długu. Dalio zalecił strategiczną alokację portfela w wysokości od 10 do 15% w złoto, jako kluczowe zabezpieczenie. W innej wypowiedzi dodał bitcoina jako skuteczny dywersyfikator. Te zakłady już przynoszą zyski. Pozycje Bridgewater w złocie przyniosły funduszowi zysk w wysokości ponad 101 milionów dolarów od końca drugiego kwartału. Trzeci głos to Larry Fink z BlackRock. W wywiadzie około 13 października Fink dokonał historycznego zwrotu w swojej narracji. Stwierdził, że Bitcoin nie jest złym aktywem i jest realnym narzędziem dywersyfikacji. Jest to fundamentalna zmiana. Wcześniej Fink nazywał Bitcoina narzędziem do prania pieniędzy.
Ten zwrot jest bezpośrednio powiązany z ogromnym sukcesem finansowym jego funduszu iShares Bitcoin Trust, znanego jako IBIT. Fundusz ten stał się jednym z najszybciej rosnących ETF-ów w historii. Obserwujemy tu pełny cykl strategiczny sygnalizowany przez elitę kapitałową. Griffin jako trader identyfikuje problem handlu dewaluacyjnego. Dalio jako inwestor makro proponuje tradycyjne rozwiązanie, czyli złoto. Fink jako podmiot gromadzący aktywa legitymizuje i komercjalizuje nowe rozwiązanie, czyli ETF na bitcoina. Jest to publiczna demonstracja utraty zaufania do dolara jako jedynego środka przechowywania wartości. Perspektywa konfliktu. Pomimo tej narracji o dedolaryzacji, dane bankowe pokazują, że dolar nadal dominuje w globalnych rezerwach walutowych i rozliczeniach handlowych. Alokacje kapitału instytucjonalnego. Blackstone i Oaktree. Stephen Schwarzman z Blackstone ogłosił w tym tygodniu strategiczny plan. Blackstone zamierza zainwestować aż 500 miliardów dolarów w Europie w ciągu najbliższych 10 lat. Schwarzman i prezes John Gray postrzegają obecną niepewność geopolityczną, np. taryfy celne w Stanach Zjednoczonych, jako czynnik wzmacniający Europę. Europa staje się atrakcyjnym celem dla dywersyfikacji kapitału. Blackstone nie stawia jednak na obecny słaby wzrost gospodarczy Europy. Stawia na przyszłe zmiany regulacyjne i fiskalne na kontynencie. Przykładem są Niemcy, które zwiększają wydatki na obronę i infrastrukturę. Jest to strategiczne pozycjonowanie się na wzrost napędzany przez reindustrializację i militaryzację Europy. W tym samym czasie Howard Marks z Oaktree Capital Management wykonał ruch na rynku kredytowym. 20 października Oaktree ogłosiło uruchomienie nowego funduszu Oaktree Direct Lending Evergreen. Pierwsze zamknięcie funduszu zebrało 2,35 miliarda dolarów w zobowiązaniach. Fundusz ten o strukturze bezterminowej będzie udzielał zabezpieczonych pożyczek firmom średniej wielkości. Będą to głównie firmy w Stanach Zjednoczonych. Mamy tu bezpośrednią sprzeczność sygnałów. Podczas gdy Jamie Dimon jako bankier ostrzega przed karaluchami w kredycie prywatnym, Howard Marks jako jeden z liderów tego rynku właśnie zebrał ponad 2 miliardy dolarów na więcej tego typu pożyczek. To pokazuje fundamentalny podział na rynku. Regulowane banki wycofują się z ryzyka. Jednocześnie nieregulowani gracze jak Oaktree wchodzą w tę lukę, oferując wyższe stopy zwrotu i akceptując inne ryzyko.
Perspektywa konfliktu. Regulatorzy, w tym Międzynarodowy Fundusz Walutowy, coraz głośniej ostrzegają, że szybki wzrost nieprzejrzystego rynku kredytów prywatnych stwarza nowe ryzyko systemowe. Kapitał pod presją polityczną, sieć Sorosa. W tygodniu kończącym się 24 października pojawiły się liczne raporty o działaniach administracji prezydenckiej. Działania te są skierowane przeciwko sieci George'a Sorosa. Departament Sprawiedliwości i Departament Skarbu prowadzą dochodzenie w sprawie Open Society Foundations. Fundacjami kieruje obecnie syn założyciela Aleksander Soros. Dochodzenie jest publicznie uzasadniane rzekomym finansowaniem lewicowego terroryzmu. Wskazuje się też na powiązania z gwałtownymi protestami, dotyczy to m.in. masowych protestów No Kings. Jest to jawna weaponizacja aparatu państwowego do celów politycznych. Administracja Trumpa wykorzystuje narzędzia takie jak ustawa RICO do ścigania ideologicznych przeciwników finansowych. Ustawa RICO jest zwykle używana przeciwko przestępczości zorganizowanej. To wydarzenie jest lustrzanym odbiciem ułaskawienia Changpenga Zhao, które omawiamy w części drugiej. W tym samym tygodniu administracja nagradza sojusznika i karze przeciwnika. Dla analityka strategicznego oznacza to, że alokacja kapitału i ryzyko regulacyjne nie są już oparte na prawie, lecz na lojalności politycznej. Perspektywa konfliktu. Open Society Foundations i ACLU określiły te działania jako bezpodstawne, motywowane politycznie ataki, mające na celu uciszenie krytyków i podważenie wolności słowa. Wydarzenie tygodnia spoza listy, kategoria A. Kluczowe wydarzenie spoza listy monitorowanej dotyczyło infrastruktury sztucznej inteligencji. 16 października ogłoszono strategiczne przejęcie Aligned Data Centers. W skład konsorcjum przejmującego wchodzą Global Infrastructure Partners, który należy do BlackRock, a także Microsoft, Nvidia, AIP oraz MGX. Wartość tej transakcji szacowana jest na około 40 miliardów dolarów. To nie jest zwykłe przejęcie. To strategiczne zabezpieczenie łańcucha dostaw dla sztucznej inteligencji. Nvidia, czyli producent chipów, Microsoft, czyli dostawca chmury, oraz BlackRock, czyli dostawca kapitału i infrastruktury, tworzą pionową integrację. Ich celem jest budowa i kontrola infrastruktury AI. Wartość 40 miliardów dolarów za prywatne centrum danych pokazuje ważny trend. Prawdziwa wartość w rewolucji AI przesuwa się z modeli językowych, czyli oprogramowania, na fizyczną infrastrukturę. Dotyczy to sprzętu energii i nieruchomości. Kapitał podąża za fizycznymi aktywami generującymi energię i przetwarzającymi dane. Część druga. Animatorzy rynku. Kategoria B. W tej sekcji analizujemy działania i wypowiedzi, które kształtują narrację rynkową.
Kluczowe sygnały pochodziły w tym tygodniu od Changpenga Zhao i Sama Altmana. Historyczna interwencja. Changpeng CZ Zhao. Najważniejszym wydarzeniem tygodnia było działanie dotyczące Changpenga Zhao z Binance. 23 października Biały Dom ogłosił ważną decyzję. Prezydent Donald Trump udzielił pełnego i bezwarunkowego ułaskawienia założycielowi Binance. Przypomnijmy kontekst. Zhao przyznał się do winy za naruszenie ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy. Odbył karę 4 miesięcy więzienia. Sama firma Binance zapłaciła karę w wysokości 4,3 miliarda dolarów. Rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt wydała oświadczenie. Powiedziała, że wojna z kryptowalutami prowadzona przez administrację Bidena dobiegła końca. Jest to potężny sygnał deregulacyjny dla całego sektora. W odpowiedzi Zhao napisał na platformie X, że jest wdzięczny i zobowiązał się uczynić Amerykę stolicą kryptowalut. Ułaskawienie to nie jest tylko aktem łaski. Jest to strategiczny ruch wspierający amerykański przemysł kryptowalutowy. Administracja Trumpa jest obecnie sama zaangażowana finansowo w ten sektor. Chodzi o przedsięwzięcie World Liberty Financial. Ułaskawienie to jest nagrodą. Raporty wskazują, że Binance wspierało firmę powiązaną z administracją. To wydarzenie w połączeniu z dochodzeniem w sprawie Sorosa pokazuje transakcyjny charakter obecnej władzy. Perspektywa konfliktu. Krytycy, w tym kongreswoman Maxine Waters, nazwali to ułaskawienie rażącym aktem korupcji i systemem płać, aby grać. Wyścig o infrastrukturę AI. Sam Altman. Pojawiły się doniesienia o podróży Sama Altmana, szefa OpenAI, do Azji i na Bliski Wschód. Celem jest pozyskanie funduszy na ekspansję infrastruktury. Altman prowadzi rozmowy z inwestorami, między innymi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Rozmawia także z kluczowymi dostawcami, takimi jak TSMC Samsung i SK Hynix. Skala finansowa jest ogromna. Raporty wskazują, że OpenAI może wydać 16 miliardów dolarów na serwery tylko w tym roku. Wydatki te mogą wzrosnąć do 400 miliardów dolarów do roku 2029. Altman nie tylko zbiera fundusze. On próbuje zabezpieczyć łańcuch dostaw chipów, jest to ruch wyprzedzający. Ma na celu zmonopolizowanie dostępu do mocy obliczeniowej, która jest głównym wąskim gardłem w rozwoju sztucznej inteligencji. Porównajmy to z wydarzeniem z kategorii A. BlackRock inwestuje 40 miliardów dolarów w posiadanie istniejącej infrastruktury Aligned Data Centers. Tymczasem Altman poszukuje setek miliardów dolarów na sfinansowanie budowy nowej infrastruktury u dostawców.
To pokazuje dwie różne strategie radzenia sobie z tym samym krytycznym wąskim gardłem. Perspektywa konfliktu. Tak gigantyczne zapotrzebowanie na kapitał, rzędu setek miliardów dolarów, budzi obawy o realność tych planów i ryzyko powstania ogromnej bańki infrastrukturalnej AI. Część trzecia. REGULATORZY zasad. Kategoria C. W tej sekcji analizujemy zmiany w otoczeniu regulacyjnym. W tym tygodniu najważniejszy sygnał nadszedł od nowego kierownictwa amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. Zmiana warty i deregulacja. Paul Atkins. W kategorii regulatorów nastąpiła kluczowa zmiana. Lista monitorowana wskazuje na Gary'ego Genslera. Dane potwierdzają jednak, że Gensler zakończył kadencję w styczniu 2025 roku. Obecnym przewodniczącym SEC jest Paul Atkins. Został on nominowany przez prezydenta Trumpa i zaprzysiężony w kwietniu 2025 roku. 22 października pojawiły się doniesienia o przemówieniu Atkinsa. Stwierdził on, że obecna księga przepisów stała się coraz bardziej przydługa. Wezwał do jej wiosennego sprzątania. Jest to zgodne z szerszą agendą deregulacyjną administracji. Już we wrześniu Atkins potwierdził plany zmniejszenia wymogów raportowania dla spółek publicznych. Chce on zmienić raportowanie z kwartalnego na półroczne. Obserwujemy fundamentalne przesunięcie filozofii SEC o 180 stopni. Przechodzimy z regulacji przez egzekwowanie, którą stosował Gensler, szczególnie wobec kryptowalut, na deregulację przez demontaż. Działania Atkinsa w połączeniu z ułaskawieniem Changpenga Zhao są silnym, skoordynowanym sygnałem dla rynków. Ułaskawienie to władza wykonawcza usuwająca przeszłe kary. Słowa Atkinsa to władza regulacyjna, obiecująca usunięcie przyszłych barier. Perspektywa konfliktu. Krytycy obawiają się, że ograniczenie raportowania kwartalnego do półrocznego drastycznie zmniejszy przejrzystość rynku i zaszkodzi inwestorom indywidualnym. Podsumowanie końcowe. Głównym sygnałem tego tygodnia jest rosnąca polityzacja alokacji kapitału i ryzyka regulacyjnego. Obserwujemy to w trzech kluczowych obszarach. Po pierwsze, w transakcyjnym charakterze władzy, która nagradza sojuszników, Binance, i karze przeciwników, Soros. Po drugie, w fundamentalnej zmianie filozofii regulacyjnej SEC. Po trzecie, w publicznej utracie zaufania elity kapitałowej do walut fiat, co napędza handel dewaluacyjny. Na koniec pytanie strategiczne wynikające z tej analizy. W świecie, w którym ułaskawienia prezydenckie i dochodzenia prokuratorskie stały się narzędziami polityki kapitałowej, jak analitycy powinni wyceniać tradycyjne ryzyko regulacyjne?